Siemka, ze strony ProSouth, to jest kolejny odcinek z Far Cry 3. Jak sami pamiętacie, zebraliśmy sobie wszystkie przedmioty kultu i teraz bierzemy się za misje fabularne. Mamy kompas. Już chyba w pełni.
Compass points down the hill.
What? Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Cong's tomb. Now, legend has it that this guy, he went all pharaoh, got the locals to build him one before Zheng He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But my guess is, Bon voyage, mate.
No problem, I can make that.
Myślałem, że mnie zrzuci czy coś. Lin Cong jak mniemam. A, tu jest pojemnik, okej. Skocz do cenota? Say what? Siu! Jakiej cenotę? Dobra. Idziemy na górę. O! Ja tu byłem, pamiętacie? Ja tu byłem. Ja sobie mówię, kurde, to chyba nie jest bez przyczyny. A jednak, widzicie? Misja z tym była związana. Dobra, lecimy. Znowu gramy w Tomb Raidera, a nie w Far Cry'a.
What are they doing here?
O Jezu!
Did Buck tip them off?
Jak ja dawno wrogów nie widziałem. Uwaga.
Doesn't pay like it used to. No kidding. Those sorry bastards are hardly worth the time nowadays. Still, it's fun to fuck with them.
Good for the lab.
Kurde, no chciałem takie fajne zrobić combo. Morda tam. Ciory zabite. O nie! O nie! O nie, o nie, o nie. Dziękuję. Fuck, fuck, fuck. Dobra, co mi tego... Nie, jest. Co się? A nie. Dobra. Jest. Ile pierdolenia. Myślałem, że się nie złapie i spadnie mi w dół. O. Dobra. O Jezu, jeszcze tutaj są. Ze mną.
This place is like a web.
Halo? Może <gasps> przecież mogę ich spalić. Dla snajperka. Albo? Kurde. Też chciałem być oryginalny. Dobra, dostał. Auć. Kurde, nie mam lekarstw w ogóle. Dobra. Tutaj. Au. Wpadłem na głupi ryj. Czy tu jeszcze jest? A. Ser samobójca. Tak.
Jestem gejem. Że tak powiem. Kurde, nie rzucaj kamieniem. No, przeładuj. Kurde, jak ja dawno w Far Cry'a w ogóle nie grałem. Serio. Robiłem sobie dłuższą przerwę, wyrenderowałem chyba z 20 odcinków. Bo aż takie zaległości właśnie miałem. Mówię sobie, nie. Muszę połowę chociaż odcinków no, skończyć po prostu. Zrenderować, o. Powiem. Mamy money money. Tylko 8.
Oh, that looks like acid. Definitely not going in there.
Kwas. Dobra, bawimy się w Sniper Elite normalnie. Ten w ogóle nie zauważył. Dobra. Czekajcie, zejdę w dół bardziej. Aj. <laughs> Dobra. To rzeczywiście może być kwas. Czekajcie, może ja to najpierw... Nie no, to widać po wodzie. No. Ale po czym w ogóle jest taki kwas? Dobra, idziemy dalej. Musimy tylko uważać na siebie. Jup. Aj! Tam jest snajpa. Dobra. Nie. Nie łuk. Nie. Siup. Turururu, turururu. O matko. Strało was ludzie. <laughs> Boże, kocham tych samobójców, którzy mają pieprzone młoty po prostu. Ledwo co mi nimi robią.
Dobra. Ale podpalają się od razu. To jest ich jedyna zaleta. <laughs> Że można ich łatwo zabić. Ale ciebie mogą też podpalić. Mogą jeszcze żyć, nie?
That knife's mine.
O, dobra.
Same door as last time.
Ach. Kurde, jakie to rozpikselizowane w ogóle. A.
Open sesame.
O matko kochana. To jest serio jakiś Tomb Raider.
Wow, this place is huge.
I serio, to jest Tomb Raider jak nic, nie?
Bridge is toast.
To był Tomb Raider, to był z 50 sekretów tutaj.
Gotta be another way.
To jest Far Cry i nie ma żadnych. <laughs> O, ja tu nie zejdę. Się połamę. Bezpiecznie, nie chcę stracić zbyt dużo zdrowia.
Oh man, it smells like sulfur. That or I have really bad BO.
Siarką? Aż tak? Au. Au. Kurwa! Dobra. Okej, teraz już mi nic nie będzie, bo chodzę na wyższe poziomy. Kurde, serio, czuję się jak w Tomb Raiderze, tylko że w pierwszej osobówce.
I bet no one's seen this for hundreds of years.
Dobra. Okej, schodzimy. Wąż. A. Waran. Dobra, przeładuję.
This guy was really, really crazy.
Wiedziałem, że to będziecie.
There you are. All right!
O fuck.
Please, please, please let me live.
Szybko! O, dobra. O Jezu. Żyję. Dobra, żyję. Znowu zapewne bug będzie obok. Zabierze nam miecz, sztylet i ucieknie. I nawet nam pewnie nie odda. A, dobra, koniec misji tak całkowicie.
You're not here.
Not this time, mate. Did you find it?
O, nie tym razem, wow.
The knife? The tomb?
I have the knife. I'm coming.
Meet me at my place.
Dobra, chyba do niego w sumie pójdziemy. Fortunne spotkanie. W sumie i tak nam się zaczęła sama misja. Chciałem od razu... Nie podręcznik. Co ja chciałem? Niewykonywanie umiejętności. No i co by tu wziąć? Tutaj pająka to już nie muszę się przejmować. To może być ciekawe w sumie. Okej, to tak wygląda. Mamy tatału. Trochę przybyło. Tak na poczekaniu żeśmy sobie wzięli, nie? Dobra, go to Bed Town. Ciekawe, kiedy zawędrujemy na drugą wyspę.
Being a puppet is easy, but I enjoy being a puppet.
Nie miałeś tutaj czasami? A nie, to był Willis. Z tego co kojarzę. A jeszcze się okaże, że nie będzie tu wejścia. Tak. Skąd ja to wiedziałem? Nie wiem. Dobra. Ósemeczka. Ale ósemeczka. Jezu, jaki ten laptop jest gorący. Muszę go ogarnąć. Nie wiem, czemu on jest... Nigdy nie był taki gorący. Nie wiem, przez granie w Far Cry'a nigdy nie był taki gorący. Przesady.
Dobra. Idziemy do Baka. Mam nadzieję, że ta misja będzie krótka.
Ah, you found it. Go on, give it over.
Keith first.
All right. Through the door.
Mhm, jasne.
You gotta hand it to the Chinese. When they disemboweled you, they did it in bloody style. Can you imagine getting shivved by this? Like Shakespeare stabbing you with his quill.
A jednak Kate nie oszukał nas.
Keith.
Please, no more. Please, I beg you. I can't take any more.
To ja. Jason.
Jason, you gotta get me out of here. I'm begging you, please. You gotta get me out of here, man.
I'm getting you out, okay?
Yeah, you promise. You gotta promise me.
Yeah, look, about that, mate. I am grateful, right? And I'd really like to show my appreciation, you know. Proper, like a man should.
You said we could leave, you fuck!
No. Actually, what I said was Keith could leave with you, but you're not going anywhere.
We're walking through that door.
You are when I say you are. Yeah? I'll take you bloody if you like. I like my meat rare.
Say what?
Die, you sick son of a bitch!
It's some fucked up foreplay, huh?
Pięknie.
I've got you.
Jason, you sure he's dead?
Everything's gonna be okay. Come with me. I know a place where you'll be safe.
O. Okej. Dobra. Mi to pasuje. Mamy Kate'a, ale... Jakiś cytat. No kurde, głupia operacja zakończona. Tweedledee.
Daisy, Lisa, and Oliver are here. You'll be safe.
Look, just don't tell them about this, okay?
I won't.
World is fucked, man. I thought I could handle my shit. And I can't.
Look, you'll come back from this, all right?
None of us will.
I'll get Riley, and we'll be back in Santa Monica in no time.
Riley's dead. I'm sorry. He tried to escape and they shot him. I'm
Keith?
sorry.
Keith!
Please.
Hey.
Not Riley.
Hey. Man, what happened to you?
It's a long story.
Let's get him cleaned up.
They killed him. Vaas and Hoyt, those motherfuckers. Wasn't one brother enough? I'll get them. All of them. I swear.
<laughs>
Hey. Jason, what's wrong?
Riley's dead.
You need to process this. Why don't you stay here? I can help. I can take care of you.
Stop making this about us!
What are you talking about?
My brother just died, and I need to deal with it on my own, okay?
Okay. I'll be here if you need me.
Hej, jesteśmy na kucaku. Nóż jest dla ciebie, list jaskini. Z doktorem Erhardtem. Nie wiem, jak on już miał nawet. Erhard. O Jezu. Nie będę chyba zanosić w tym odcinku, tak mi się wydaje przynajmniej. Keith Ramsey. Twój przyjaciel. <coughs> Ma konto na przeszło w 20 serwisach erotycznych. Nie. Dobra. Sprawdźmy, ile już mam procentów gry. 65. Jest ok. Jest naprawdę ok. I powiem wam, że nie wiem, czy ja rzeczywiście pójdę do Citry w następnym odcinku, bo chciałem zrobić jeszcze zagubione listy. Ale wydaje mi się, że jak już mi się zaczęła ta misja, przydałoby się ją chociaż zrobić, prawda? Bo ona jest, no daleko, no.
W sumie ja jak renderowałem, to zwykle odcinki zajmowały po 3 giga, więc ja nie wiem, jak ja to wszystko wrzucę na YouTube. Jak wy widzicie ten film, to powiem wam, że naprawdę wrzucanie odcinków z Far Cry'a to katorga. Serio. Dobra. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Na razie i cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku z Far Cry 3.